Jarna lyžovačka je najlepšia na svete.
<laughs>
Čau!
Właśnie, jarna lyżowaczka na Chopoku. Rewelacja. Rewelacja. W poprzednim filmie widzieliście, jak to wygląda w Wysokich Tatrach, czyli z tamtej strony. A teraz możecie zobaczyć, jak wygląda jeżdżenie w połowie marca na Chopoku. I mimo że pogoda w tych roku nas nie rozpieszczała, to zobaczcie, co tu się wyprawia. Ile tu jest śniegu. Tu jest więcej śniegu, niż jak byłem w zeszłym roku o tej porze. Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie z Jasnej. Pogoda jackowa, warunki wyśmienite, jak na tą aurę, jaka nas doświadcza w ostatnim czasie. Dzisiaj przede mną dwie ciekawe rzeczy. Po pierwsze, będę zaraz rywalizował z Adamem Małyszem na nartach. Na szczęście nie będę skakał. Po drugie, postaram się objechać trochę Chopok, aby pokazać Wam, jakie są warunki i czy warto tu przyjechać jeszcze tej wiosny. Serdecznie zapraszam do oglądania tego filmu. Jestem już na miejscu startu. Towarzystwo powoli się zbiera. Jeszcze, jeszcze mamy na tyle czasu, żeby zjechać? No, <clears throat> może jakaś mała rozgrzeweczka. No, zapowiada się dobrze, zapowiada się dobrze. Oglądanie trasy.
Wow, ale obłędnie! Zawody zawodami. <laughs> Ale nie ma to jak... Jak to się nazywa? Nie, jak, się, jak jest wiosna?
Jarna lyžovačka je najlepšia na svete.
<laughs>
Čau!
Właśnie, jarna lyżowaczka na Chopoku. Rewelacja. Rewelacja. W poprzednim filmie widzieliście, jak to wygląda w Wysokich Tatrach, czyli z tamtej strony. A teraz możecie zobaczyć, jak wygląda jeżdżenie w połowie marca na Chopoku. I mimo że pogoda w tych roku nas nie rozpieszczała, to zobaczcie, co tu się wyprawia. Ile tu jest śniegu. Tu jest więcej śniegu niż jak byłem w zeszłym roku o tej porze. Patrzcie na okno pogodowe, tak jak ja zrobiłem. Nie, nie, to teraz tym razem było trochę szczęścia, bo impreza była już od dawna zaplanowana. Ale co ja tu będę wam gadał? Patrzcie, jakie widoki i jakie warunki. Gdyby ktoś się pytał, ile jest śniegu na Chopoku, to zobaczcie, jak wygląda tabliczka. Dobry, witam serdecznie, machają.
Wczoraj rozmawialiśmy o panu.
O, jak miło. Jak miło. Warunki wyśmienite. Oczywiście jestem po stronie południowej. Temperatury dzisiaj są wysokie i ten śnieg puszcza. Im niżej, tym warunki będą bardziej miękkie. Ale tu na górze jest rewelacyjnie. A jak przyjadę na stronę północną, tam będzie totalny ogień. Więc pamiętajcie, tip ode mnie. <laughs> Jak tu przyjedziecie, na początek strona południowa, a potem gdzieś koło jedenastej przenosicie na się na stronę północną z lunchem na przykład w serdyczku, <laughs> w serduszku, w schronisku, które znajduje się troszeczkę niżej, lub z lunchem na Chopoku. Jeszcze czekam na mojego kolegę, który tu powinien gdzieś dojechać i zaraz ruszamy na dół.
Jeszcze jeden zjazd południową stroną. Oczywiście śnieg już puścił. O tej porze jest dwunasta, to nie ma się co dziwić przy tak mocnym słoneczku, marcowym słoneczku w niskich Tatrach, że warunki z każdą godziną będą bardziej miękkie. Ja jeszcze na chwilę rzucę się na czarną trasę, aby pokazać Wam, jakie tam są warunki, a później szybki lunch w rotundzie i ucieczka na stronę północną, gdzie moim zdaniem warunki nawet po południu będą dobre, a może nawet bardzo dobre. Zaraz to zobaczycie. To zobaczmy, jak czarna trasa trzydzieści dwa sprawuje się w tak pięknym, intensywnym słońcu. Wygląda dobrze, podo-, ponieważ nie jest tu zbyt wielu, nie jeździ tu zbyt wielu narciarzy. Więc przejedźmy się, omijmy odsypy, a myślę, że będzie przednia zabawa. Jest tak, jak myślałem. Jest dosyć równo. Oczywiście, że śnieg ciężki. A jeżeli macie taką możliwość, żeby na przykład wypożyczyć, albo macie własne narty, ciut szersze pod butem, czyli takie powiedzmy siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt parę, to te narty będą się tutaj doskonale zachowywały, pokażą swój narciarski pazur. To ja zabieram swoje osiemdziesiątki piątki G T The Carve Fischera i bawimy się dalej. Zegar specjalnie Wam pokazuję, bo chcę, żebyście mieli świadomość, o której będę zjeżdżał na północną stronę z pod rotundy i zobaczycie, jakie są aktualnie warunki. Bo myślę, że Wiele osób oglądających ten film, wielu z was będzie bardzo zaskoczona, że o tej porze mogą być, <laughs> już zdradziłem, tak dobre warunki. No, no bo ja przed chwilą sobie raz zjechałem tak, tak bez, bez kamery, tak żeby się przejechać. Po prostu obłęd. Aha, i od razu zaznaczę, krawędzie musicie mieć żyletki, dlatego że trasa, po której będę jechał, to trasa Pucharu Świata, więc jest przygotowana na lód. Pod tą wierzchnią warstwą śniegu jest pół metra żywego lodu. Więc jak teraz o tej porze może już być trochę odsłonięty, więc liczcie się z tym, że wasze narty mogą się czasami uślizgiwać, więc krawędzie muszą być bardzo ostre. Jakie warunki są na Chopoku?
No, prawyborne, doskonałe, zapraszamy.
To byli przypadkowi narciarze spotkani na Chopoku.
Absolutnie.
Wow! Wow! Widzieliście, która jest godzina? Zobaczcie, zobaczcie, jak tu jest równo. Oczywiście jest twardo, ale jest równiutko, bez odsypów. Można iść pełnym piecem, a dla osób zaawansowanych, które wiedzą, do czego służą krawędzie, wow, idealne warunki, idealne. Teraz drugie podejście do zjazdu z Chopoka, takie trochę bardziej <laughs> zamieszane, a mianowicie pojedziemy na początek czerwoną jedynką, następnie odbiję w prawo na taką niebieską objazdówkę, wypadnę z powrotem na główną trasę i odbiję w lewo na czarną siódemkę i wyjadę w bielej puti, która jeszcze przed moim przyjazdem nie była specjalnie biała, ale teraz już jest bila, ponieważ dosypali Słowacy śniegu. Codziennie śnieżyli, całymi nocami śnieżyli, bo temperatura do tego zachęcała. Dobrze, Jacku, koniec gadania. Pokaż nam, jakie są warunki.
Czy widzicie za mną te dzikie tłumy? <laughs> Jest godzina czternasta dwadzieścia. Zobaczcie, jaki warun. I zobaczcie, jakie tłumy. Zajeździć się można, po prostu zajeździć się można. No rewelacja.
Witam, panie Jacku.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie.
Zastanawiałem się, czy tu pana spotkam, bo śledzę profil. <laughs>
Bardzo mi miło. Udało się.
Można zdjęcie z panem?
Jasne, oczywiście, że kolejne miłe spotkanie. Serdecznie pozdrawiam. Uwielbiam takie chwile, kiedy można się z wami spotkać i porozmawiać, bo zawsze to ja jestem z tej strony ekranu, czyli <laughs> z drugiej strony kamery, a z wami się widuję właśnie w, przy takich sytuacjach. To bardzo miłe. Dobra, jedźmy tą trasą treningową, na której zawodniczki przygotowywały się do giganta i do slalomu, jaki tu był roz-, rozgrywany, ale po drugiej stronie płotu, za płotem.
Panie Jacku, można fotkę?
Jasne.
No i gdzie lepsze warunki? Na Łomnicy czy...
Proszę?
Na Łomnicy czy na, na Chopoku lepsze?
Witam. Ech, znaczy tu jest więcej do jazdy, niż, bo na Łomnicy takie super warunki, bo tam jest naturalny śnieg na górze.
No.
Warunki na czarnej siódemce, no naprawdę idealne. Tutaj pod koniec troszkę ten śnieg puścił, ale dalej jest równo, nie ma zbyt wielkich odsypów, ale dwie trzecie trasy równo, twardo, nawet widać niebieskie ślady jeszcze po Pucharze Świata. E, oczywiście tutaj nie był rozgrywany, bo Puchar Świata był rozgrywany za, na tej trasie za mną, natomiast tu zawodniczki trenowały, rozgrzewały się. Warunki po prostu obłędne. Na to, co by się mogło wydawać, sądząc po pogodzie, jaka panuje u nas, no to tutaj jest świetnie. Teraz już jestem w Bielej Puti i powoli będę kończył ten krótki film, tak naprawdę raport z Chopoka, tak żebyście wiedzieli, żeby was jeszcze zachęcić do tego, jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy jest śnieg na Chopoku, czy jest śnieg w niskich Tatrach, czy warto tu przyjechać. Oczywiście, że warto. I pamiętajcie, No nie, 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 nie. To nie z TikToka ma być hasło. Pamiętajcie o ubezpieczeniach, bo na Słowacji już obowiązuje was ubezpieczenie takie samo, jakbyście jechali do Włoch czy do Austrii. E, nie sugerujcie się tym, że w cenie skipasu jest na przykład akcja ratownicza, bo to jest tylko i wyłącznie zwiezienie was e, przez służby ratownicze na dół. Natomiast wszelkiego rodzaju inne rzeczy z-, e, związane z akcją ratunkową, z pomocą dla osób poszkodowanych, czy nie daj Boże jeszcze jakiś helikopter, czy śmigłowiec. Ło! Także wykupujcie, link do ubezpieczeń macie poniżej. To na tyle w dzisiejszym vlogu. Było ciekawie, interesująco, przynajmniej dla mnie. Pogoda idealnie mi dopisała pod Chopokiem. I co? Polecam wam przyjazd tutaj. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!
Proszę Państwa, w kategorii mężczyzn the winner is z czasem dwadzieścia trzy sekundy pięćdziesiąt sześć sekund pan Jacek Ciszak.
Cały czas narty ostrzył. I smarował oczywiście.
Wow! Adam, dzięki.
Dobra, to jest tak.
T V Ośrodka Jasna, wielkie gratulacje, dzięki, że przyjechałeś. Dzięki. Niech tak zostanie na zawsze. Proszę bardzo.